2-0, 2-0 i Team Impression robiące na nas wielkie wrażenie i walka Beniaminków o pierwsze punkty w PGE Dywizji Mistrzowskiej. Taka była druga kolejka w Polskiej Lidze Esportowej. Oto nasze podsumowanie.
Drugą kolejkę PGE Dywizji Mistrzowskiej na pewno dobrze będzie pamiętać Team Impression, który na początek swojej drogi zmierzył się z Mad Dog's Pact. Darko musiał mierzyć się ze swoją byłą ekipą i to wyszło co najmniej dobrze drużynie Impression, ponieważ ci wygrali wynikiem 2-0. Na początku powstrzymując Mad Dog's Pact na Inferno wynikiem 16-6, a następnie udowadniając swoją wyższość na Vertigo, gdzie wynik również był bardzo pozytywny, bo 16-8. Kolejnym starciem, jakie oglądaliśmy w tej kolejce, był mecz pomiędzy Illuminar Gaming i Creative Aves. Aves na razie jeszcze bez sukcesów, bo kolejne starcie przegrane wynikiem 0-2 na mapie Demirage 16-9 dla Illuminar Gaming, a następnie Vertigo, które zakończyło się wynikiem 16-12 dla tej samej drużyny. Illuminar Gaming na pewno może liczyć na dobre wejście w ten sezon, ponieważ nowa ekipa zasilająca szeregi tej organizacji nie zawodzi, udowodniali to chociażby w kwalifikacjach do turnieju RMR. Trzecim poniedziałkowym spotkaniem było starcie pomiędzy PGE Turowem Zgorzelec a M1 Gaming. I PGE Turów zaczęło naprawdę dobrze. Mapa The Nuke, bez wątpienia ulubiona mapa tej formacji w ubiegłym sezonie, dała im pierwsze zwycięstwo w tej serii, 16-9. Ale jako że było to pierwsze spotkanie, które oglądaliśmy na dystansie trzech map, doszło również do Overpassa i Inferno. Tam jednak M1 Gaming już rządziło. Na mapie The Overpass wygrana wynikiem 16-9, a następnie 16-13 na mapie trzeciej dała im 2 punkty w tabeli i tym samym M1 Gaming wygrało swoje pierwsze spotkanie w tym sezonie po falstarcie, który zanotowali z ekipą Mad Dog's Pact w pierwszej kolejce.
Czwartek w Polskiej Lidze Esportowej rozpoczął się od spotkania Team Impression kontra Team SK Gaming. Pierwszą mapą tego starcia było Inferno, wybrane przez Darko oraz Bala. To mapa firmóweczka tej drużyny. Trzeba było zatem spodziewać się, że postawią twarde warunki rywalizacji teamowi SK Gaming. Faktycznie tak było, ale w drugiej połowie Team SK Gaming naprawdę dzielnie wracała, próbowała uszczknąć coś z tego spotkania. Ostatecznie jednak ta sztuka się nie udała, ale 13 zdobytych rund mogło nastrajać pozytywnie na mapę numer 2. Areną tą miał być Dust 2. Jednakże to, co działo się na Inferno, to jak Bal oraz Aziz dzielnie walczyli na dwie snajperki w szeregach swojego zespołu, siało postrach i sprawiało, że Team SK Gaming łatwego zadania nie miał. Bardzo mocno przycisnęło Team Impression, wygrywając 16-6 i właśnie owe dwie AWP wytyczyły nam kroki, którymi podążaliśmy przez tę mapę. Agresywne dojazdy, skróty na różnych przestrzeniach mapy The Dust 2 sprawiły, że Team SK Gaming nie miał nic do powiedzenia. 16-6 I 2-0 dla Team Impression, co dodając poniedziałkowe starcie, które również ta drużyna wygrała takim wynikiem, daje im 6 punktów po zakończeniu tego tygodnia rywalizacji. Kolejnym rozegranym spotkaniem był mecz pomiędzy Shoguns Esports a Thunderflash. To mecz Beniaminków, ale paradoksalnie można było nazwać je spotkaniem kolejki. Było dużo emocji, dużo agresji i dużo woli walki u wszystkich zawodników, którzy zjawili się na serwerze. Pierwsza mapa to mapa Ancient. Tam dopiero po dogrywce wygrała ekipa Thunderflash wynikiem 19-17. Finałową areną pojedynku była mapa Dust 2. Tutaj również pierwsza połowa zakrawała o dominację. Thunderflash wyszło na prowadzenie 13-2. Wszyscy myśleli, że to spotkanie szybko się zakończy wynikiem 2-1 dla ekipy, której opiekunem jest w tym sezonie Robert MSR Pieńkowski. Faktycznie tak było, chociaż Shoguns Esports próbowało wracać w drugiej połowie. Finalnie udało zdobyć się im 7 kolejnych punktów, a wynik końcowy trzeciej mapy to 16-9. 2-1 wygrywa Thunderflash, ale powiedzmy sobie szczerze, nawet ten jeden punkt osiągnięty przez Shoguns Esports to dla nich dobry start w ten rok Polskiej Ligi Esportowej. Ostatnie spotkanie zaplanowane na tę kolejkę, czyli Wisła All In Games Kraków kontra izako boars, nie odbyło się. Izako boars skorzystało z wildcarda, czyli prawa do przełożenia swojego meczu. Ten odbędzie się w innym, dogodnym dla zespołów terminie.
To tyle, jeżeli chodzi o drugą kolejkę PGE Dywizji Mistrzowskiej Polskiej Ligi Esportowej. Przed nami kolejne tygodnie zmagań, będzie ich jeszcze 9, a więc bądźcie z nami na kanałach Polsat Games w telewizji oraz na Twitchu na kanale PLE.gg, gdzie od tego sezonu będą pojawiać się wszystkie spotkania. Do zobaczenia.